No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do 200 zł jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Mamy niedzielę, więc konkurs od Forbet o 50 zł. Kolejne spotkanie, które bierzemy na tapetę w konkursie, jest spotkaniem Bochum-Bayern. Trzeba wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Macie czas do rozpoczęcia meczu. No i powodzenia, nie zapomnijcie dodawać loginu od Forbet, bo to też jest bardzo ważne, żeby potem można było wiedzieć, komu wysłać ten freebet. Tyle w ramach konkursu. No lecimy z progresją z taśmą weekendu. No niestety wczoraj na progresji trafiłem remis. Na taśmie weekendu 3 remisy. A na serii remisy tylko jeden, także może lepiej wziąć progresję i taśmę i połączyć te remisy, ale z taśmą weekendu 3 fajne te weszły, także no coś w tym jest. Że często gramy na bramki, na coś, a wchodzą nam remisy, tak? Tak jak grałem wczoraj na progresji bramki 3 w meczu, a padło 0-0, no. Także no, <laughs> zobaczymy, jak to będzie dziś. Dzisiaj idę pod prąd, bo na progresji gram na 3 bramki i kurs aż 3,30. I to w Hiszpanii, Mallorca, Real Sociedad. Bukmacherzy mówią, będzie remis. Bukmacherzy mówią 2,80 na remis. A ja idę w to, że będą 3 bramki Mallorca Sociedad i wystarczy z 50 zł i macie praktycznie potrojenie. Dlaczego to nie spróbować? Mallorca, Real Sociedad. Sociedad overowa drużyna. Mallorca u siebie też potrafi strzelać. Zobaczymy, jak to będzie. Moim zdaniem nie zakończy się to spotkanie ani 0-0, ani 1-0 dla którejś z drużyn, także no dwie bramki, 3. Dlaczego mają nie paść 3? Moim zdaniem padną. A warto spróbować zaryzykować po kursie ponad 3. Taśma weekendu. Vallecano, Real Madryt, no Real moim zdaniem powinien wykorzystać potknięcie Barcelony. Girona też ostatnio w dołku i tutaj Real powinien sobie poradzić i uciekać w lidze hiszpańskiej. Benfica, Vizela, over 2,5, bo właśnie w tych meczach czy Benfiki, czy Porto, te drużyny takie underdogowe potrafią strzelić bramkę i moim zdaniem 3 bramki tutaj mogą paść. Kurs na Benfiki zwycięstwo 1,15, nie warte grania, ale lepiej zagrać over 2,5 bramek. Kolejne spotkanie Ajax Nijmegen. No Ajax ostatnio troszkę wtopił na wyjeździe, no i musi u siebie po prostu zdobywać te 3 punkty na Nijmegen. Drużyna zawsze z końca tabeli, moim zdaniem tutaj Ajax sobie poradzi. Bochum Bayern, no tak samo ten Bayern ostatnio ma dołek formy, chyba zwolnią trenera.
I na wygranie z Bayernu 1,35. Ryzykowny moim zdaniem kurs, jeżeli to jest wyjazd. Bochum może tutaj zrobić niespodziankę, jakieś 2-2. Coś czuję, że można Bochum tu wygrać, więc idę w 2,5 bramki po 1,44. Tutaj tak duży kurs w meczu Bayernu Monachium. I ostatnie spotkanie Legia Puszcza. No, Legia powinna sobie poradzić. Okej, mają puchary, ale Puszcza, no Puszcza to jest jedna z najgorszych drużyn w lidze i raczej spadnie w tym sezonie. Legia wygrywa, tyle w ramach taśmy weekendu z progresji. Miejmy nadzieję, że wejdzie w końcu coś, bo dawno ta taśma nam nie weszła. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie zielono. Nie tylko z taśmy, ale i z progresji. No i zobaczymy, może też remisy wejdą, bo ostatnio mamy trochę posłuchę z tych remisów. Będą jaja, jak na taśmie wejdą 3 remisy, a na remisach znowu 1 albo 0. No bo wczoraj tylko jeden remis wpadł. No zobaczymy, jak to będzie dziś. No i została nam seria remisy. No jak wspominałem, wczoraj tylko jeden remis wszedł. Borussia Dortmund zremisowała, tak jak czułem, że Borussia tak faluje tą formą. Dzisiaj znowu gramy 2 z 5 za 10 zł, <clears throat> czyli za 100 zł. Każdy typ, dubel tak zwany za 10 zł. Dwa wejdą, mamy zysk. No zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Miejmy nadzieję, że będzie ok. A 3 to już będzie zysk z haczykiem. Ta seria nam remisy raz tylko weszła, także na szóstą próbę ostatnią teraz gram. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Monza, Milan. Milan gra na wyjeździe. Jeżeli Milan gra na wyjeździe, to no underowy mecz i zakręci się spotkanie wokół 1-0 i 1-1. Coś w tym stylu i moim zdaniem Monza tutaj powalczy, a Monza potrafi właśnie wyniki takie kręcić na 1-1. Frosinone Roma. Roma wyjazd. Znowu kursy dziwne, bo na Romę jest około 2,20. Dlatego ja tu typuję remis. Kolejne spotkanie Luton Manchester United. United wiadomo jak gra. Kurs na United rośnie. Tak patrzyłem od 2 dni, także no coś tu czuję, że będzie niespodzianka lub remis. I tak właśnie idę w to, że będzie remis. Freiburg, Frankfurt. Wyrównany mecz, wyrównane kursy. Ja idę w remis. W lidze niemieckiej też podają remisy. Wczoraj tylko jeden, dzisiaj też powinien paść. Jeżeli nie w tym meczu, to w meczu Bayernu też tam czuję niespodziankę. I ostatnie spotkanie Brest-Marsylia. Też wyrównane kursy na Marsylię aż 2,80, na Brest 2,20. Dziwne kursy, jeżeli dziwne kursy, będzie remis, bo nikt nie wie, co tu się będzie działo. Jeżeli będzie podział punktów nikomu, to nie zaszkodzi. Marsylia na wyjeździe może remisować. Ważne, żeby u siebie wygrywała. Tyle w ramach remisów. Zobaczymy, jak ta seria będzie wyglądać dalej, bo to jest, jak ja to mówiłem, długoterminowa próba. Tak chciałbym spróbować tak do maja zrobić tą próbę. Jeżeli to nie będzie tak wchodzić regularnie, na przykład trójki nie trafimy w miesiącu, no to będę musiał zrezygnować z tej serii, albo jak to wspominałem, wziąć remisy, ale z taśmy, bo na taśmę trafiam te remisy regularnie. Chociaż ja tam nie typuję remisów, tylko bramki lub zwycięstwa danego zespołu, czasem kartki. A tam padają właśnie remisy w tych meczach. No zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Miejmy nadzieję, że w końcu 3 trafimy remisy. Tyle na dziś. Bierzcie udział w konkursie. Widzimy się w sobotę. Miejmy nadzieję w dobrych humorach i nastrojach. Elo.